Dobra, filmuję się już z oświetleniem. O, widać nawet, nie? Dobra. I teraz, teraz idziemy do, do naszego burdeliku. Jak to niektórzy mówią, że mam taki bałagan, brud, smród i koty chorują. I że lepiej by było, gdyby bocianówki nie było. Proszę was. Lepiej by było, gdyby bocianówki nie było. Nawet takie głosy. Tak. Także znowu, kochani, mamy fachowców, którzy wszystko lepiej wiedzą i wszystko powiedzą, co jak trzeba zrobić. Tylko może dobrze by było, żeby ci fachowcy poszli na miasto, zajęli się kotkami dzikimi, nieoswojonymi, żeby je złapali na smakołyki. O, przecież to jest tak prosto. Wszystko, jak się ogląda. No, tutaj muszę zebrać, kochani, bo tutaj była maciulinka, a to nasiusiała trochę. Zbierzemy. No, dobra, bo tutaj mało było tego żwirku, to to się to poprzyklejało. Dobra. Teraz tu. I tak. Teraz nabierzemy trochę stąd żwirku. Dosypiemy, żeby tu było więcej. Nie, kochani? Czy ktoś ma inną koncepcję?
Dobra. Pach, pach. I oczywiście, dobra. I oczywiście przykryjemy kiciulkę, żeby jej nie było zimno. O, jak się kurzy. No. Choroba. Niezbyt wygodnie. Dobra. Jest. Jest tu jeszcze. O kurczę. To jest tego. A, nie, to jest przycisnięte tylko trochę. Już myślałem, że to jest więcej. Przyciśnięte, ale nie. To teraz tak położymy. To tak. Dobra. Gdzie jesteś? Gdzie jesteś, mały książę? <coughs> Odeszłeś w siną dal. Dobra, jest tutaj. Kiciulinka. Tak. Jest, zobaczcie, o. Leży. No i co? Spróbuję jej ten kaftanik rozwiązać i zdjąć. Może ją narażam na coś więcej, ale chodź, kicia, tu. Dobra. Jeszcze chyba jeden supełek został na głowie. Tak, tak. Tu jest tak, tu jest tak, tu jest tak. Tam jest tak. O. Dobra. Kochani, zobaczcie. Rozwiązałem wszystkie, a resztę to ona się sama wyplącze. I teraz tu zamykamy. Tu zamykamy. I koleżanko, leż sobie, dojrzewaj.
No. Czarusia siedzi. O kurde, Marek. Koc. Koc mi się tu zapiera. Dobry ten kojczyk. Chińszczyznę kupiłem kiedyś. Jestem z niego zadowolony. Przydaje się jak nie wiem. Właśnie na takie okazje choćby. No, tu jeszcze przy okazji oczyszczę kuwetę. No. Robią tu siuśki. Szczególnie ta Jogusia, czy, czy Jacuś, już nie pamiętam, kurczę. Kochani, no. Zapominam, no kurde, zapominam. Tego taryfiarza, pana Krzysia, on twierdzi, że on dwadzieścia razy u mnie jeździł. No ja nie, początkowo wątpiłem w to, <coughs> ale być może, że rzeczywiście tak było, ale to było przed szesnastego marca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, bo mam historię z banku opłat i w tym czasie wstecz nie ma, dopiero musi być to później, po późniejszej dacie. No i tak. Kiciulki, nie? Bambusia, kiciusia? No. O. Takie to ja mogę na jedzenie łapać, nawet bez jedzenia i złapać, nie? No to nawet, to nawet ciotka Płaczka się teraz mi tego tak nie ucieka już. No, poprawiła się, zęby jej usunięto, zapalenie dziąseł zlikwidowane i proszę, je. Co prawda trzy ząbki jej zostały, ale je. No. No dobra. Uch. Tak. Tu puszeczki trzeba jakoś ułożyć. No tutaj nasz szramuś leży. O, zobaczcie. Widzicie? Leży szramuś. Co? Co mnie zaczepiasz? Co chcesz? O. Tutaj kicia jest. Czarusia, a tutaj zobaczcie, kto jest. Jogusia czy Jacuś? Kiciulek. Niuniek. On sobie tutaj metę znalazł. No i zlikwidujcie bocianówkę. Zlikwidujcie bocianówkę, bo kotki chorują.
No a u pana Władka tam nie ma bocianówki. Tam kotki mieszkają po tych gałęziach, nie gałęziach. Co prawda tam domki postawiłem. Cztery teraz, a przedtem nie było. No i kochani, co? Młode się rodzą i znikają co do, co do nogi. Prawie. Znikają. Stare też. Rzadko które zostają. Śmiertelność jest oho, dużo większa. No niestety, kotki na wolności. Jeden behawiorysta od kotów mówił, że żyją rok, dwa. Byłem zaskoczony. Inni słyszałem, że żyją, proszę was, dwa lata do siedmiu wolno żyjące, natomiast kotki domowe od dwunastu do siedemnastu lat. O. I to chyba jest bardziej bliższe prawdy. Tak, Żbiczku? Zaraz ci dam. O, Żbiczek już tutaj na jedzonko czeka. No chodź. Te inne kotki też. No, tą dolinę Noteci to jedzą. Ale nie rafi, tylko z kurczakiem, z jagnięciną, z łososiem, z kaczką. Jedzą ładnie kotki, że hej. Natomiast karma Basic, kochani, ja nie widzę tam mięsa, jak się otworzy. Tylko jakaś masa taka popielata. I muszę wam powiedzieć, że rozkładam kotom i zostaje. Nawet lisy nie chcę ruszać. Nie wiem, co to jest. No. Przyjdzie. Przyjdzie, bo ja ją, ja ją łapałem w pokoju pierwszym razem. Schowała mi się za lodówkę. Też tak myślałem. Gdzie tam wyszła po, po dwóch godzinach?
Jeszcze?
Jak? Już przywiozłem.
Tak?
Już włożyłem.
W pokoju jest?
Tak, już. Nie, tu.
Tak?
Tu jest w tym. No dobra, to byłoby wszystko. No, internauci mówią, żeby ci podziękować za sprawną akcję. Także dziękuję w imieniu internautów. Ty słyszałeś, że Sonia kona?
Dziwne, po tylu latach, no słuchaj.
Nie słuchaj, dzisiaj rano byłem tego, to przyleciał właśnie Czarusiowa za mną, to ona pogoniła ją jak nie wiem.
Tak?
No, ale Sonia, tak.
Sonia?
Także nic nie było widać, że była chora, ale co innego słyszałem. Opowiadał Tadziu czy któryś, że on jej na siłę pączka wciskał, żeby zjadła.
A, Gienek.
Gienek. I czy czasami on ją nie przydusił? Wiesz, czy nie wcisnął jej tego pączka gdzieś?
On jest na takim samym wykończeniu jak ten pies, chyba razem, kurwa.
No. Czy on ją po prostu nie załatwił pączkiem?
A Dźwigacz tutaj dzisiaj przed kolarz pogonił je.
No. Tak jak ja tu kiedyś na ławce koledze dałem naleśnika, gadał, gadał. I ja raz się wkurzyłem, zakląłem, mówię, nie gadaj, tylko jedz. No gadał, gadał i się zakrztusił i skonał na ławce. No. I tak to, kochani, jest. Zobaczymy, co z Sonią.